Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Jest z nami Karolina, która przyszła o 8 rano na trening i właśnie go skończyła. Nakręciliśmy troszeczkę jej dzisiejszych zmagań na siłowni. Karolina, pracujesz już u nas od ponad roku, ale wcześniej też chodziłaś na aerobik, chodziłaś na siłownię. Tutaj jak zaczęłaś pracować, też trochę chyba próbowałaś chodzić na zajęcia z aerobiku, trochę na siłownię, ale jednak ta siłownia została. Dlaczego akurat siłownia?
Tak, dlaczego? Być może dlatego, że no po prostu już chodziłam przez te 4 lata cały czas na aerobik, gdzieś tam na siłownię też chodziłam, aczkolwiek teraz skupiłam się bardziej na siłowni, na treningu siłowym właśnie. Po prostu to lubię, jakoś tak bardziej mi teraz to odpowiada. No i się wyładowuję generalnie, bardzo lubię po prostu trening siłowy.
No dobra, no ale po twojej figurze wątpię, żebyś chciała cokolwiek z siebie zrzucić, bo już z kości na osi to raczej nie ma co. <laughs> Karola, wzmocnić mięśnie, poprawić kondycję, to to, czego chcesz?
Tak. Tak, dokładnie o to chodzi, o ujędrnienie swojego ciała, o poprawę sylwetki, tak. Trening siłowy jest super, dlatego że niesamowicie kształtuje kobiecą sylwetkę. Automatycznie nas wyprostowuje, tak, nabieramy fajnej postawy. No i oczywiście ciało, tak, wygląda całkiem inaczej, jest jędrne, zbite.
Powiedz, stosujesz jakąś suplementację do tego? Coś, nie wiem, białko, jakieś aminokwasy, karnitynę, coś w tym stylu?
Zdarzało mi się, aczkolwiek zostaję przy L-karnitynie tylko. Zdarzało mi się gdzieś tam jakieś białeczko, BCAA, z tym, że no jeśli chodzi o suplementację, to nie jestem za bardzo w tym, <laughs> że tak powiem, systematyczna, więc sobie dałam spokój. A L-karnitynkę przed treningiem zawsze jakoś pamiętam, żeby połknąć.
Powiedz, ile razy w tygodniu chodzisz na treningi i jak to w ogóle godzisz z pracą? Bo pracujesz w drugim klubie, a tutaj chyba ci jednak trochę bliżej.
Tak, tu mam bliżej, jestem z Czechowa, więc no zajmuje mi niewiele czasu, zanim dojdę na siłownię, tak, to jest parę minut. Ćwiczę 3 razy w tygodniu, czyli tak standardowo. Staram się chodzić systematycznie, raczej to jest systematycznie.
Masz jakiś plan treningowy? Dzisiaj robiłaś plecy i triceps. Jakiś trener układał ci trening, czy sama wszystko sobie dopasowałaś?
Nie, ja sobie układam sama, tak, na tyle, ile mam energii i siły, Zwykle to jest tak, że najpierw robię klatkę z bicepsem, czyli standardowo, później to są plecy i triceps, no i na koniec tygodnia zawsze barki i nogi, tak, dolna część ciała. No i oczywiście staram się brzuch na każdym treningu, choć z brzuchem jest ciężko, bo najbardziej lubię ćwiczyć barki i triceps, no ale cóż, no trzeba.
Przychodzisz o 8 rano. Jesteś 3 razy w tygodniu na 8 rano. Powiem Ci szczerze, że nie pamiętam, żebym dała radę kiedykolwiek wstać o tej porze na trening. Bardzo bym się tym zmęczyła i byłabym zaspana. Nie wiem, pijesz kawę rano i dopiero idziesz na trening, czy po prostu jesteś tak z rana nabuzowana i pobudzona, że dajesz radę na to 8 rano przyjść do nas?
Nie, dzień zaczynam standardowo oczywiście od kawy i od czegoś słodkiego na pobudzenie. <laughs> No i przychodzę na trening o 8, po 8. Lubię ćwiczyć rano, jest dużo miejsca, jest w miarę pusta siłownia o tej porze. No i mnie to niesamowicie później pobudza na dzień, tak? Na kolejne godziny dodaje mi to energii, czuję się dobrze.
Ile ci wystarcza snu? Bo jak kończysz na przykład drugą zmianę, to nie wiem, dasz radę wstać na to 8 rano?
Tak, daję radę wstać. No, chodzę spać mniej więcej o godzinie 12, zdarza się, że o pierwszej. No i mniej więcej na 8 przychodzę rano na trening. Oczywiście jeśli mam drugą zmianę, bo jeśli mam pierwszą, to po pracy, tak, zostaję sobie na siłowni.
To już na spokojnie.
Mhm.
Zobaczyłam na Twoim profilu na Facebooku wspaniałe śniadanie. Jajecznica, nie wiem co tam jeszcze było, nie pamiętam, boczek dokładnie.
Boczek?
Karola, Twój metabolizm jest cały czas nakręcony, więc chyba możesz sobie pozwolić na małe co nieco i odstępstwa i raczej nie trzymasz się bardzo jakiś tam jakiegoś bardzo zdrowego żywienia.
Cebulka? No nie, <laughs> moi bliscy znajomi, ci, którzy ze mną pracują, oczywiście, którzy mnie dłużej znają, wiedzą, że ja jestem łasuchem i uwielbiam słodycze generalnie i jem ich bardzo dużo. Natomiast jeśli chodzi o jakąś taką dietę, no to też ona nie jest za specjalna, nic ciekawego w zasadzie, jem normalnie. Staram się jeść, lepiej jest jeść niż nie jeść, tak? Czyli ograniczać te posiłki do tam trzech. Lepiej jest jeść częściej niż rzadziej. No, mogę sobie pozwolić, na razie mam metabolizm ok, więc jeśli on się spowolni, to później się zastanowię nad dietą.
Na razie trzeba korzystać, póki można.
Tak.
Karola, dzięki bardzo za rozmowę. Będziemy śledzić dalej Twoje treningi. No i co? I do zobaczenia następnym razem.
Dziękuję, do zobaczenia.